Moi drodzy, potrzebuję pytań, które będą w stanie zagiąć Martę totalnie, ponieważ nagrywam z nią pewien film e, i jeżeli macie jakieś pikantne propozycje, zapraszam tutaj. Myślisz, że te pytania cię nie zniszczą, to jesteś w błędzie, Ruda.
Dzisiaj byliśmy na naprawdę potężnej strzelance. Pierwszy raz na A S G, także no jestem podjarany, bo przetestowałem wreszcie, no już chmurka, spokojnie. Przetestowałem wreszcie swoje sprzęty, które zakupiliśmy i cieszę się bardzo, bo jestem gotów na większe i kolejne yy, też rzeczy. A dodatkowo mam dla Was fajne info. Chmura, spokój. Mam fajne info. E, moi drodzy, znaczy fajne, nie fajne, ale jest, zostały tylko cztery godziny e, na zakup na zakup produktów, które zostają wycofane ze sklepu Ekipa to nosi. Także jest ich kilka, ostatnio podsyłałem, podeślę jeszcze teraz. Nie będzie już ich można nigdy kupić na sklepie w takiej normalnej formie, więc jeśli ktoś zamierzał, to chyba to jest najlepszy moment, właściwie to jedyny. Także ekipa to nosi kropka p l, wpadajcie w sklep ekipy i zgarnijcie sobie, jeśli chcecie jakąś rzecz. Zostały cztery godziny.
Są na dole. Po stronie? Tak, i po sto kupuję. No. Kupuję.
Moi drodzy, pojechałam na lana do Krakowa, ale się okazało, że się skończył, bo mnie oszukali. Oni mnie oszukali.
Dzisiaj grubo lecimy, dzisiaj będzie ciekawy dzień. Na Ekipa to nosi, proszę Państwa, ostatnie cztery godziny do wycofania produktów niektórych. Także jak chcecie je powinąć, to sprawdźcie, czy przypadkiem zaraz ich nie będzie.
Planuję, no nie wypowiem się nigdy, dobra, nagrywam to Instastory trzeci raz, ale nieważne. Planuję jutro nagrać odcinek z Mikołajem i potrzebuję do tego jakichś trudnych pytań, które będę mogła mu zadać. Jakieś, więc jeżeli macie jakieś trudne pytanka, jakieś pikantne, to oczywiście możecie mi je tutaj zadawać i już niedługo pojawi się odcinek.
Dawaj, dawaj, cwaniaczku, no i nie zapomnij mnie zafollowować na Instagramie i Pateca też, elo.